Trwa wielkie taneczne szaleństwo z R M F F M i telewizyjną dwójką. Pięć prostych ruchów Marcina Hakiela.
To był jeden.
Będą kolejne. Tomasz Kammel będzie próbował to, z czym się słuchacze muszą zmierzyć. No to uwaga, pierwszy ruch.
Koniec gadania,
Mistrzu,
Tak jest.
zaczynamy.
jedziemy.
Rączka.
Rączka chodzi.
Dobra. I bioderko. I pstrykamy.
Trochę poza rytmem, ale dobra, okej.
A z tymi biodrami, proszę pana, coś ciężkawo, ciężkawo, kulawo.
No to biegniemy.
Nie mam endoprotezy, ale rzeczywiście jakoś tak sztywno na razie.
Prawda? No, lepiej, lepiej.
Jest dobrze, chłopaki, dacie radę.
Zabiegany człowiek sobie radzi z tym ruchem.
Okej.
Proszę bardzo, biegać zawsze.
Kto z nami tańczy? Kto z nami tańczy?
Państwo, proszę bardzo, zerkają,
I wracamy.
Tańczymy,
wyciągają wnioski,
I państwo też tańczą.
kręcimy i
tak,
Tak jest. I
bawimy się razem.
i przysyłają.
młynek.
No to jest proste akurat.
I w drugą stronę.
Ja jestem poza rytmem, ale też zdaje się mój znak
Jest dobrze.
I deser, grande finale, czyli
rozpoznawczy, no, nieważne.
I finał. Hop, jedziemy gitarkę.
No.
No.
proste,
Żenująco proste.
No dobra,
przyjemny.
Każdy da radę, nawet ja.
chłopaki, to co zrobić, żeby zatańczyć z nami w Sylwestra?
Uwaga, po pierwsze, nagrywamy coś podobnego, każdy otrzymuje płytę.
Proszę bardzo.
Każdy, kto wyśle film na w w w kropka r m f kropka f m, otrzymuje płytę, a najlepsi wystąpią z nami gdzie?
We Wrocławiu na rynku już w Sylwestra być może staną na scenie i pokażą, na co ich stać. I będzie to początek wielkiej kariery.